Cześć! W dzisiejszym odcinku Piwniczki Chomika przygotuję jedną z tradycyjnych potraw wigilijnych. Mam na myśli oczywiście kluski z makiem, bakaliami i miodem. Nasza wersja będzie bardzo prosta i szybka w przygotowaniu. Słodkości na wigilijnym stole to podstawa udanych świąt. Zapraszamy! Do przygotowania klusek z makiem będziemy potrzebować jednej puszki masy makowej z bakaliami, dwóch łyżek prawdziwego miodu, makaronu, pół łyżeczki prawdziwego masła, a także dwóch łyżek rodzynek. Najpierw gotuję makaron. Ja dzisiaj wybrałam makaron tagliatelle, ale równie dobrze może być inny rodzaj, na przykład makaron łazanki. W czasie, kiedy makaron się gotuje, ja zaczynam podgrzewać masę makową. Ugotowany makaron już odcedziłam. Teraz dodaję masło do makaronu. Dodaję podgrzaną wcześniej masę makową oraz dodaję rodzynki. Całość polewam miodem i mieszam. I oto mamy gotowe pyszne danie wigilijne. I tak oto prezentują się gotowe kluski z makiem. Jestem przekonana, że przepis przypadnie Wam do gustu z racji prostoty i szybkości jego przygotowania. Tymczasem w imieniu zarządu i wszystkich pracowników firmy Chomik pragnę życzyć Państwu zdrowych, wesołych świąt, przepełnionych miłością, radością, a przede wszystkim pysznym jedzeniem. Do zobaczenia w następnym odcinku. A teraz daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków.